Cześć, witam was wszystkich, z tej strony Siatkarz, a dzisiaj po raz pierwszy zagramy sobie w Return of the Obra Dinn. Zaczynamy historię.
Company man woke me up. Said you'd need ferry to the Obra Dinn. Not many eager for that job. Seems a bit late if you ask.
I didn't.
Huh. What's in the box?
I don't know. Hoist it up in a few minutes.
Hey! How?
Carefully.
I oto jesteśmy na małej łódce koło Obra Dina. Wejdźmy, rozejdźmy się. Duży ten statek. Oj, pierwsze ciało. Co my mamy jeszcze tu? Tutaj ster. O, tam coś świeci. Ciekawe, co to może być. Pewnie będzie wyjaśnione w fabule. Zobaczmy.
Oi!
Dlaczego?
It's too heavy!
Za ciężko jest, powiadasz, tak? Tak?
It's too heavy. Take it yourself or open it here.
A i se wezmę, mój drogi kolego. Książka. Powrót statku Obra Dinn. Możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać.
Podróż, okręt, załoga, życie na morzu. Luźny ładunek. No, to są części. Przenikliwe zimno. Morderstwo. Zew. Straszliwi zakładnicy. O. Morscy żołnierze. Co tu jeszcze jest takiego? Zguba. Układ. Ten rozdział pozostanie tajemnicą do czasu, aż opuścisz statek i zwrócisz mi książkę. HE. Ucieczka. I koniec. 10 części. Dużo. I z czaszki. Memento morem. Pamiętaj o śmierci. Zegarek? Mam książkę. I do tego dostałem zegarek. Może to trzeba do ciała podejść. O! Sprawdźmy.
Captain! Open the door! Kick it in. Ah! Lest we break it down and take more than those shells!
You bastards may take exactly what I give you!
O, widzę, jesteśmy w centrum akcji. Słychać było, że to jest kapitan. I że to kapitan strzelił. Jest tam coś dalej? Nie może przejść. No, może na górę wejść. O, tutaj się wdrapuje. Jest coś tutaj jeszcze?
Jest czterech członków załogi, z czego jeden z nich to jest kapitan. Idziemy do samego końca. Lokalizacja zwłok. Kapitanie. Trzech świadków było obecnych. I kto to mamy? Kim jest ten człowiek i w jaki sposób zginął? Twarz tej osoby jest niewyraźna na kartach książki. Oznacza to, że masz jeszcze za mało informacji, aby ustalić tożsamość tej osoby. Jej los może być wydedukowany i możesz go teraz opisać. Próby identyfikacji osób z niewyraźną twarzą nie są produktywnym zajęciem. Działaj dalej i zachowaj czujność. Tak jest. Twarz stanie się wyraźna, gdy w jakiś sposób odkryjesz informacje niezbędne do identyfikacji. Był na jednych wspomnieniach. Tutaj możesz przeglądać wspomnienia, w których pojawiła się ta osoba. Oczywiście będę wam czytał po niektóre rzeczy. Resztę sobie zatrzymajcie. Okej, czyli można sobie zaznaczać. Ale na razie nie będę zaznaczał tej osoby. Czy jest coś tu jeszcze? Nie. Czyli można stąd iść. Bo czy coś tu jeszcze jest? Nie, tu nic nie ma. O! Widziałem już wcześniej te drzwi, ale były zamknięte. O, i drzwi nam się otworzyły. I kolejne zwłoki. I tutaj są jeszcze jedne. Zajmijmy się tym najpierw.
Where are they? Must be in here someplace. <laughs> They're at the bottom of the sea. That's a lie.
Uuu. Nie za przyjemny widok. Kapitan... Mi się wydaje, że to jest kapitan poderżnął gardło temu człowiekowi. Jest wyjście na zewnątrz. O, kto skacze? Tego, co widzieliśmy na górze pokładu. Ten już leży martwy. Może coś na górze pojawiło. O nie, nie mam czasu. Ale chyba nie. Chyba nic się nie pojawiło więcej. Część druga. Było dwóch świadków obecnych. I nie wiadomo, kim była ta osoba. Oczywiście mogę zgadywać, ale strzelanie nie jest tutaj dobrym sposobem na przejście gry. Też można mieć farta i od razu wszystkie postacie na początku znać. Tu widzimy jeszcze drugie zwłoki. Tutaj. Nic takiego nie ma, nie? Tutaj jest pusto. To sprawdźmy tego. Mi się wydaje, że to jest ten, co skakał z góry. Można było usłyszeć, że ktoś się dusi. I tak jak myślałem. Mężczyzna, który był na górze, został zabity. O, a kapitan ma... O, nóż wbity. Musiało boleć. Ten tu się dusił. Tamten już nie żyje. A tu? Kto to jest? Jakaś kobieta. No, widać, ciekawie się rozpoczyna gierka.
Został on uderzony, a sprawcą był nieznany osobnik. Bo nie wiemy, czy to był kapitan. Chociaż jeden z osób mówił do niego kapitan. Oj, tutaj się drzwi otworzyły. Sprawdźmy.
Abigail, your brother, my friend. I shot him dead. I'll be with you soon, my love. Please forgive me for everything.
Słyszałem strzał i to był strzał samobójczy. Kapitan popełnił samobójstwo. Abigail to może być ta kobieta. Najprawdopodobniej, bo nie ma tu nikogo więcej. Trzeba zapamiętać fakty. Ten został uderzony przez możliwe, że kapitana, który popełnił samobójstwo. Ten został, no, uduszony lub nie, bo nie no, innego sposobu nie ma. Zaciukany. Został dźgnięty w szyję, a tamten został postrzelony śmiertelnie, jak było można się dowiedzieć, kim był ten człowiek. W jednej z części, o tutaj, mówi do niego: kapitanie, otwórz drzwi. Czyli najprawdopodobniej to jest kapitan.
Aha, czyli jak mówiłem na początku, że strzelać można, to jednak to nabiera większego sensu. Bo skoro piszę, że drogą dedukcji trzeba albo być pewnym i klikać to, co się wie, albo można też strzelać. Chociaż spróbuję przejść całą grę, wiedząc jakby kto kim jest i w jaki sposób zginął. Samobójstwo i on się zabił pistoletem. Dobra, sprawdźmy jeszcze tego. Kapitanie, otwórz drzwi. To wiadomo, że już kapitan został odgadnięty. Mamy 4 osoby i tylko jedno wiemy. Sprawdźmy też inne rzeczy. Bo możliwe, że jak tam Abigail leżała i nikt po nią nie przyszedł, nie zabrał jej, to możliwe, że jej kości dalej tam leżą. 4 osoby śmiertelne. Tutaj, o. Tak jak myślałem, leżą kości. Sprawdźmy. Wow. Co tu się dzieje? Mansfield. Czyżby statek został zaatakowany przez Krakena? Najprawdopodobniej. Dwie osoby. Trzy.
4, 5, 6, 7, 8, 9, albo 8,5. <laughs> Najprawdopodobniej statek został zaatakowany przez krakena. Zapowiada się fantastycznie. Nie spodziewam się krakena. Teraz idziemy do zguby. No zobaczmy, co oni mówią. Martin, gdzie kapitan? Oszalałeś, wracaj do środka. Szukaj mojego męża. Gdzie on jest? Pod pokładem, chodź tu. Ktoś zawołał ją i to się dla niej źle skończyło, bo kawałek masztu spadł na nią najprawdopodobniej. Doświadczenie znanego losu. Została porażona, powalona, przebita, na strzępy. Starość spadła. Uduszona, uduszona, utopiona. Czekana, zamarzła, zastrzelona, została zmiażdżona przez bestię, ciało, kamień, takielunek. To jest takielunek? Chyba nie, a są jeszcze inne, tak? Uderzony sposób. To żaden ze sprawców. Nie no, najprawdopodobniej będzie zmiażdżona przez takielunek. Martin. Mógłbym się cofnąć? Chyba nie. O, przejdę, zobaczę. To może być Martin. Czy mogę go sprawdzić?
Nieznany, ale to jest, jak sama powiedziała, Martin. Martin. To jest Martin. Czy mam kogoś takiego Martin? Jest Martin. Nazywa się, jest on trzecim oficerem, nazywa się Martin Perrot. Czy mamy kogoś jeszcze z Martinów? Markus. Nie mamy nikogo innego. Czyli można uznać go za Martina. Jako trzeciego oficera. Mhm. O. To ten rozerwany na pół. Pojawiło się ciało. Już sprawdzę. Oj, oj, oj. Został rozerwany na pół. Że tutaj osoby chcą uratować go, ale chyba nie udało im się. O. Nie wiadomo, co to jest. Za daleko są. No to możemy uznać go, że został rozszarpany przez straszliwą bestię. Bo widzimy, że jest taka możliwość.
Doświadczył rozstrzelanie strzępy, a to zrobiła bestia. Niestety nie wiem, kto to może być. Jeszcze ktoś? Chodzi o tą osobę, tak? Bardzo mnie ciekawi, żeby tu wejść. Ale w tym odcinku to koniec. Następny będzie jutro. Więc subskrybujcie, lajkujcie, napiszcie komentarz, czy wam się podoba i czy kontynuować tą serię. Na razie się żegnam z wami. Do zobaczenia i cześć.